Jeden z najlepszych robotów, które miałem okazję sprawdzać w ostatnim czasie? Mova P pięćdziesiąt Pro Ultra. Czemu? To model ekstremalnie mocny, sięga dziewiętnastu tysięcy paskali ciśnienia. W praktyce zbliża się więc do perfekcyjnej wydajności odkurzania. W merytorycznych testach osiąga prawie sto procent zarówno na twardych podłogach, jak i na dywanach. No i już to może Was nakierować na myśl, że to idealny model dla chociażby psich albo kocich rodziców. Mamy takich na sali? Ja jestem. Mam dwie kotki, no i sierść jest dla mnie zmorą, ale nie z tym robotem. Wszystko ze względu na technologię Clean Chop. Specjalny wałek rozcina włosie, więc to wszystko nie jest problemem. No i w dodatku są tutaj podnoszone oraz częściowo wysuwane dyski mopujące. Wysuwana szczotka obrotowa, dzięki czemu robot lepiej sięga w różnego rodzaju krawędzie, a także stacja czyszcząca, która faktycznie sprawia, że korzystanie z tego robota jest automatyczne i wygodne, no bo czyści go i opróżnia z brudów. Powiem szczerze, taki robot to nawet osobiście by mi się w domu przydał. A Wam? Jeżeli jesteście zainteresowani tym sprzętem, no to zajrzyjcie chociażby na R T V euro A G D. No bo właściwie to nie jest drogi robot jak na swoje możliwości. trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w tym momencie. Link znajdziecie w komentarzu. No i zachęcam Was również do zajrzenia na kanał, no bo tam już od jakiegoś czasu wisi pełna recenzja.